Dzień dobry ponownie. Ostatnio dostałem nowe rachunki za gaz i prąd. Szczególnie ten ostatni zachęcił mnie do tego, żeby myśleć o zmianie zasilania mojego smart domu. Zamiast podłączać wszystko do gniazdek, do prądu elektrycznego, czas chyba przejść na zasilanie solarne. Stąd w dzisiejszym filmie powiemy sobie o zasilaniu różnych czujników, różnych elementów przy pomocy paneli słonecznych. Wykorzystamy do tego dwa panele, każdy produkujący napięcie pięć woltów. Kiedy podłączymy je równolegle, wytworzą one prąd jeden amper. Panele podłączymy do modułu T P czterdzieści pięćdziesiąt sześć, czyli do ładowarki, która będzie ładowała baterię osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. I dzięki temu, dzięki tej baterii, ładowarce, będzie można zasilać różne czujniki. W moim przykładzie użyję sobie modułu C C dwa pięć trzydzieści jeden, zrobię z niego router. Będzie to router zasilany panelami słonecznymi. Zasię-, zwiększy to zasięg mojej sieci Zigbee. Mamy pokazany moduł T P czterdzieści pięćdziesiąt sześć. Z jednej strony zasilanie do paneli, z drugiej strony podłączenie do baterii i do obciążenia. Wykorzystamy także moduł M C P siedemnaście zero zero do obniżenia napięcia do trzech i trzech dziesiątych wolta. Koszyk na baterię oczywiście. Bateria będzie siedemnaście sześćset pięćdziesiąt i dwa kondensatory sto mikrofaradów i sto nanofaradów. Przejdźmy do schematu. Zaczynamy od lewej strony obrazka. Mamy równolegle połączone dwa panele słoneczne, które podłączamy pod nasz moduł T P czterdzieści pięćdziesiąt sześć. Oczywiście właściwie pod zaciski plus i minus. Na wyjściu mamy dwa wyjścia na baterię i dwa wyjścia out do obciążenia. Baterię, czyli osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, podłączamy pod B plus i B minus. Natomiast obciążenie będzie do przycisków out. Do obciążenia podłączymy sobie M C P siedemnaście zero zero w wersji do obniżania poziomu napięcia do trzech i trzech dziesiątych wolta. W celu filtrowania napięcia po stabilizatorze liniowym włączamy dwa kondensatory.
Ceramiczny sto nanofaradów i elektrolityczny sto mikrofaradów. I potem mamy już złącze wyjściowe, do którego możemy podłączać dowolny czujnik, który ma, y, na, działa na napięcie trzy i trzy dziesiąte wolta. Przejdźmy do zmontowania naszej płytki. Na drukarce trzy D wydrukowałem sobie oprawkę do moich paneli. Widzimy spodnią stronę tej oprawki, będzie jeszcze ona zamykana od góry. Teraz do padów obydwu paneli przygotowuję kabelki połączeniowe. Za chwilę będziemy łączyli równolegle panele, to znaczy plus połączymy z plusem, a minus z minusem. Następnie tak połączone panele łączymy już w tej chwili plusy, do tego dołączamy kabelek, on będzie już dołączany do ładowarki. Ładowarka T P czterdzieści pięćdziesiąt sześć ma od strony ładowania dwie możliwości. Może być ładowana właśnie przez panele słoneczne, ale jest też port U S B typu C. Można więc będzie baterię ładować także ze zwykłego zasilacza. Kabelki przymocowane, montujemy je teraz do ładowarki. Plus do plusa, minus do minusa. Mamy już podłączone. Białym kabelkiem idzie do minusa, pomarańczowy kabelek natomiast idzie do plusa naszej ładowarki. Potem z drugiej strony przymocowana jest do wewnętrznych zacisków, przymocowany jest koszyk na baterię litowo-jonową, a zewnętrzne zaciski idą do mojej płytki stykowej, w której są dwa kondensatory, a po drugiej stronie jest stabilizator liniowy typu L D O, stabilizator M C P siedemnaście zero zero, co pozwoli na to, żeby ustabilizować napięcie na trzy i trzy dziesiąte wolta. Sprawdźmy teraz, czy działa nasze urządzenie. Podłączamy, wstawiamy w okno, widzimy, że dioda się świeci. Dostawiamy do ściany, dioda zgasła. To znak, że połączenie jest całkowicie poprawne. Świeci dioda, dioda jest teraz wyłączona. Co możemy podłączyć do takiego zestawu zasilającego? Ogranicza nas wydajność prądowa ostatniego elementu, czyli stabilizatora liniowego M C P siedemnaście zero zero. Obniża on napięcie do trzech i trzech dziesiątych wolta. Jest to stabilizator typu L D O. Jego wydajność prądowa to dwieście pięćdziesiąt miliamperów.
Wszystkie więc urządzenia, czujniki, które chcemy podpiąć, muszą być, mieć konsumpcję prądową poniżej dwustu pięćdziesięciu. Sprawdźmy na przykładach. Po pierwsze, moduł C C dwa pięć trzydzieści jeden, który zużywa do czterdziestu miliamperów, czyli spokojnie może być zasilany przy pomocy tego układu solarnego. Drugi przykład to E S P trzydzieści dwa C A M z włączoną wersją Wi-Fi, z połączeniem Wi-Fi. Pobiera on mniej więcej dwieście czterdzieści miliamperów według noty katalogowej. Zakładając, że jeszcze przy kamerze jest flash, może być jeszcze więcej, więc jest na granicy wydajności. Trzeba by sprawdzić, czy, czy będzie działał poprawnie. Trzeci przykład to moduł E S P osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć, a w zasadzie tu jest moduł E S P dwanaście bodajże F i on pobiera do nadawania według noty katalogowej sto siedemdziesiąt miliamperów, a do odbierania sto czterdzieści. Czyli też sto siedemdziesiąt miliamperów też by się nadawał do podłączenia, do zasilania go przy pomocy naszego modułu solarnego. Sprawdźmy, jaki będzie czas ładowania naszej baterii litowo-jonowej. Według wzoru czas to jest jedna i cztery dziesiąte razy pojemność akumulatora przez prąd ładowania. Oczywiście zakłada to, że nie podłączamy obciążenia, bo w naszym układzie ładowarka cały czas ładuje baterię, ale jednocześnie działa inne urządzenie, które jednocześnie rozładowuje. Gdyby nie było podłączonego obciążenia, moja, mój akumulator ma pojemność trzy tysiące czterysta miliamperogodzin. Ładowarka w standardzie dokonuje ładowania prądem jednego ampera. Gdybyśmy chcieli wybrać inny, należy w ładowarce przelutować rezystor na inny i można wtedy prąd ładowania obniżyć. Gdyby były takie wartości, to czas ładowania wynosi cztery przecinek siedemdziesiąt sześć setnych godziny, plus minus dwadzieścia procent, niech to będzie jakieś sześć godzin na ładowanie samej baterii, niczym nieobciążonej. Czas rozładowania baterii to pojemność przez prąd rozładowania, czyli przez prąd obciążenia. Jeśli pojemność jest trzy tysiące czterysta, jeśli podłączymy do tego na przykład moduł C C dwa pięć trzydzieści jeden i prąd płynący do obciążenia będzie czterdzieści miliamperów, to czas pracy bez doładowywania akumulatora to osiemdziesiąt pięć godzin, czyli trochę powyżej trzech dni.
Dla przykładu do naszej płytki stykowej dołączymy moduł C C dwa pięć trzydzieści z wgranym oprogramowaniem routera. Nie będę już w tym filmie pokazywał, w jaki sposób wgrać to oprogramowanie. Nagram oddzielny film o tym mówiący. Mamy moduł C C dwa pięć trzydzieści podłączony do baterii litowo-jonowej oraz do ładowarki na panele solarne. Montujemy wszystko w obudowie. Po zmontowaniu obudowa wygląda tak. Dwa panele, a z tyłu ładowarka, bateria i moduł C C dwa pięć trzydzieści. Od dołu wejście do baterii, którą można wyjmować. Demontuję jeszcze, dam zaślepkę. W ten sposób zmontowaliśmy cały układ na baterię litowo-jonową i na panele słoneczne.